Cześć, z tej strony Krystian osiemdziesiąt. Po prostu Krystian. Sorry, że nie było filmików. No ale ciągle leżę w łóżku. Palec mam chyba połamany, nie wiem. I znajdujemy się w grze Robocraft. Będziemy se, se grali. Widzimy się, jak się załaduje. Dobra, jesteśmy. Jakby nie, jakbyście nie wiedzieli, co to za gra Robocraft. Ona jest ogólnie na Steama. Yy, na początku dostajecie takiego jakby czołga, nie wiem co to, jak to powiedzieć. Możecie go sami ulepszyć i tak dalej i tak dalej. Yy, potem idziecie na walki, tam zarabiacie nawet duże pieniądze. Zależy się ile się za,
A player has disconnected.
yy, ile się zabiło. Czym więcej się zabiło, tym więcej pieniędzy. Yy, I czym większy level, tym lepszym statek. No,
A player has disconnected.
ten czołg czy coś.
Times have been reduced. Your bottom fusion tower has been captured.
Pewnie mi nie uwierzycie, że mam ten palec chory, ale ja mówię prawdę.
Has been captured. Your fusion shield is now active. Your middle fusion tower has been captured.
Ogólnie to macie trzy takie te czołgi, a jak się ma bardzo, bardzo duży level, to można nawet kupić y, ten helikopter jest takie latający te.
Your top fusion tower is under attack. A player has disconnected. Your respawn times have been reduced. Your top fusion tower is under attack.
Przyjechali czerwoni. Tu jest fajnie, fajne te, że jak strzelają, strzelają do nas, to nam się statek rozwala.
Your top fusion tower is under attack.
No i się coraz trudniej jeździ. Nawet strzelać później nie można.
Your top fusion tower is under attack. Your top fusion tower has been captured. Your fusion shield has been deactivated. Your plutonium reactor is under attack. Your plutonium reactor is under attack.
Pewnie myślicie, że w tą grę gram bardzo długo. Nie.
Your plutonium reactor is under attack.
Gram tam raptem cztery godziny. To nie jest długo.
Your plutonium reactor is under attack.
A, tu! No i fajnie, nie mogę strzelać.
Your plutonium reactor is under attack.
Jedziemy! Kółeczka robimy.
Your plutonium reactor is under attack.
Zadaliśmy.
Your plutonium reactor is under attack.
Gdzie ja jestem?
Your plutonium reactor is under attack.
Czemu się w bazie nie, nie odrodziłem?
Your plutonium reactor is under attack.
Lagi trochę są. Chyba, że tu jest las. To ja już nie wiem. Typy ogólnie mają duże levele. Cięcie.
Plutonium reactor is under attack.
Dobra, jestem. What the fuck?
Your plutonium reactor is under attack.
Hmm, gdzie te typy? Gdzie się... Czemu się nie odwraca, odradza, nie odradzam się w bazie?
Your plutonium reactor is under attack.
Nie rozumiem.
Your plutonium reactor is under attack.
Hmm. What the fuck? Jak się jeździ? No, co jest? Co tu nie gra?
Your plutonium reactor is under attack. Your protonium crystal is nearly destroyed.
What the... No, co on robi?
Your plutonium reactor is under attack.
Jest. Na wstecznym najlepiej jechać.
Your plutonium reactor is under attack. Your plutonium reactor is under attack.
Wsteczny najlepszy.
O jest.
Your plutonium reactor is under attack.
Przegraliśmy. No, przegraliśmy. Dobra, to koniec w dzisiejszym dniu na jakiś tam czas. Będzie seria. I do następnego. Pa!